Cześć, ja jestem Jan Maciołka i witam Was w Life and Dev. Zapraszam na listę najważniejszych rzeczy, które powinien umieć junior developer przed tak naprawdę pójściem na pierwszą rozmowę o pracę. Wszystko było opisane na moim blogu life and dev kropka p l, zapraszam. Jednak stwierdziłem, że skoro wyszedł taki długi, a wyszedł długi i nie dość, że wyszedł długi, to jego pierwsza część wyszła d-, długa, jest jeszcze druga, postanowiłem, że nakręcę o tym jakiś materiał. Ja dopiero wstałem, ogarnąłem się i siadam powoli do roboty. Muszę napisać jeszcze do końca jedną część bloga, muszę napisać jeszcze drugą część bloga, ale w międzyczasie nagram ten materiał i opowiem Wam trochę o tych punktach, żeby było nieco szybciej. Także ja zaczynam pracę, w międzyczasie coś tam może dogram. Do zaraz. Okej, popracowane trochę. Jestem na spacerku z moim pieskiem. Iwo się wabi, jakby ktoś był zadowolony. No, aż się odwrócił. Generalnie jak to jest z tą listą mm, tych wymogów dla junior dewelopera? Punktem zerowym jest znajomość języka angielskiego i rzeczywiście bez tego będzie ciężko. W dzisiejszych czasach ciężko mi sobie wyobrazić, żeby ktoś nie umiał. Wiem, że takie osoby są, ale są to dosłownie jednostki. W dzisiejszych czasach wszystko kręci się wokół języka angielskiego, więc nie ma z tym jakby problemu. E, ale gdybyś nie umiał języka angielskiego, gdybyś nie umiała języka angielskiego, wystarczy pooglądać trochę filmików na YouTubie, czy jakichś seriali, czy coś z napisami, to się gdzieś tam osłuchuje zawsze. W ostateczności, jak brakuje ci czasu, no to kursy języka angielskiego są jak najbardziej okej, nie? E, jest to niezbędne w-, chociażby na poziomie mm, umiejętności zrozumiałego czytania. Tak? Mm, wszystkie dokumentacje na temat różnych, mm, na temat różnych technologii, na temat różnych środowisk i języków programistycznych są w języku angielskim, dlatego mm, bez tego po prostu będzie ciężko cokolwiek zrobić. To punkt zerowy, czyli ten bonusowy, który napisałem na blogu. Eee, następnie przechodzimy do punktu pierwszego, który jest właściwie esencją wszystkiego, całej, całej tej pierwszej listy z tych dwóch, które napisałem. E, I mamy tam stworzenie własnego projektu.
I stworzenie własnego projektu jest czymś, co daje, co, co daje najwięcej, jest taką furtką, dzięki której jak spełnimy ten pierwszy punkt, to wszystkie kolejne punkty jeden za drugim są praktycznie spełnione. Dlatego swój własny projekt może to być cokolwiek, może to być jakiś nawet, nie wiem, troszkę bardziej skomplikowany kalkulator, tak? Nie plus, minus, bo to wiadomo, to jest zupełna podstawa, ale troszeczkę bardziej skomplikowanego. Może to być jakiś komunikator, może być to jakaś prosta gierka. Jeśli chcecie e, aplikować na stanowisko, gdzie wykorzystywany jest na przykład silnik Unity albo silnik e, Unreal Engine, czyli dwa najpopularniejsze silniki do tworzenia gier czy aplikacji, e, to wystarczy jakiś prost, jakaś prosta gierka, jakaś prosta aplikacja, e, nawet jakiś odtwarzacz wideo czy cokolwiek, to da ci najwięcej. Dzięki temu jesteś w stanie przyswoić sobie nie dość, że język programowania, to jeszcze e, różne rozwiązania, technologie, składnie, e, styl pisania i, i tak dalej. Także punkt pierwszy, najważniejszy, swój własny projekt. Iwo, co tam znalazłeś? Punkt drugi przychodzi w sumie z punktem pierwszym, czyli umiejętność podstawowa programowania. No jak napiszecie swój własny projekt, to nie ma szans, żeby było inaczej, jakieś podstawy będziecie mieli. Po prostu. Um, prostym przykładem jest najprostszy kalkulator plus, minus, mnożenie, dzielenie. Jak to napiszecie, to musicie umieć wyświetlić coś do konsoli, musicie umieć, czy, czy nawet do jakiejś aplikacji wizualnej. Musicie umieć e, zrobić podstawową, e, podstawową pętlę najczęściej. Musicie umieć podstawowe, nie wiem, czy coś będzie widać, bo mi świeci słońce pod, tam, pod kadr. Musicie umieć e, napisać proste instrukcje warunkowe i tak dalej, i tak dalej. O, właśnie wlazłem w pajęczynę. Sorry pajączku, zniszczyłem ci domek. A mój pies... Gdzie ty tam idziesz, ziomek? Chodź tu. No. E, więc umiejętność programowania, znajomość składni w danym języku, który, który potrzebujecie e, na potrzeby mm, aplikacji do jakiejś pracy. Wszystko w ramach tego zrobienia projektu jak najbardziej da się ogarnąć, także na spokojnie. Punkt drugi właściwie to jest taki krótki. Zróbcie własny projekt, czyli punkt pierwszy, punkt drugi razem z tym zostanie spełniony.
Punkt trzeci. E, punkt trzeci również przyjdzie niejako z pierwszym projektem, ponieważ mm, brzmi on: zacznij radzić sobie samemu, naucz się szukać rozwiązań na własną rękę. E, gdy robicie własny projekt, potrzebujecie znaleźć rozwiązanie jakichś problemów. Jest taka, jest takie przekonanie, słuszne zresztą, takie powiedzenie, że jeśli masz jakiś problem, to jest prawie pewne, że ktoś w internecie już się na niego natknął, już go opisał i już go rozwiązał. Czy za pomocą kogoś innego, czy sam znalazł rozwiązanie. No piesek, możesz iść jak chcesz gdzieś. No, dobry pies. Ale nie wchodźcie mi w kadr. <laughs> No, także e, punkt trzeci, naucz się radzić sobie samemu. Do tego mogą służyć różne fora. Sławniejszym e, forum do e, rozwiązywania różnych problemów programistycznych jest Stack Overflow. No właśnie, ktoś sobie idzie z pieskiem na spacer. Kolejnym, ale idzie w drugą stronę, więc nie ma problemu. Stack Overflow, ale jest multum różnych. Ja najczęściej korzystam po prostu z wujka Google, wpisuję frazę, którą potrzebuję, wpisuję problem z grubsza, jaką, jakąś nazwę funkcji czy cokolwiek i wyszukuję. I najczęściej trafiam po prostu na Stack Overflow, ale bardzo często też są do tego różne blogi, takie jak mój, gdzie, gdzie się pojawiają różne rozwiązania konkretnych problemów i tak dalej, i tak dalej. Także punkt trzeci, prosty. Generalnie w pracy, już wspomniałem o tym w poprzednim wpisie na blogu, że w normalnej pracy od junior dewelopera nie wymaga się nie wiadomo czego, ale kurzawę robi pieseł. Mm, pokażę wam może. No. No właśnie. Co mówiłem, w pracy, w normalnej pracy od junior dewelopera nie wymaga się nie wiadomo czego. Powinniście mieć jakiegoś mentora, jakąś osobę lepszą, mądrzejszą póki co od was, która wam pomoże w razie czego. Tylko wiem z własnego doświadczenia, że jak się za dużo zaczyna pytać i praktycznie to wygląda na zasadzie takiej, że wiele rzeczy się robi za was, no to zaczyna się niepewność, później zaczyna się robić trochę nieprzyjemnie na zasadzie, że no powinieneś sobie radzić sam, a ciągle dopytujesz o nawet pierdoły. No i fakt jest taki, sorry, że lepiej być przygotowanym na ten, na tą okoliczność i po prostu nauczyć się od początku, szukać sobie rozwiązań problemów samemu. I oczywiście jak jest coś bardziej skomplikowanego, to pytać w ciemno wszystkich dookoła w pracy, tych oczywiście, którzy mogą coś wiedzieć na ten temat, a nie ludzi na przykład z H R-u, czy, czy kurczę, nie wiem, z księgowości, ale pytać wszystkich, którzy mogą mieć odpowiedź na te tematy, może pomyślą z wami, jeśli nie, na, nie natknęli się na ten temat wcześniej. W bardziej zaawansowanych tematach, ok, pytajcie, ale jeśli jest coś w miarę podstawowego, to się da wyczuć, co jest w miarę podstawowe, szczególnie po wynikach wyszukiwania w Google.
To polecam nauczyć się po prostu radzić sobie samemu, wyszukiwać te problemy w internecie. Nie ma z tym problemu. Jeśli napiszecie pierwszy projekt, czyli spełnicie punkt pierwszy znowu, to prawdopodobnie się tego nauczycie. Pieseł się chyba trochę zmęczył. Aż się położył sam z siebie. Ach, wiatraczek. Polecam. Długo nie miałem, a jak se sprawiłem, to nie była ziemia. Szczególnie w tych cieplejszych dniach. Dobra. Ach, punkt czwarty. Tu mam ściągę z mojego bloga, którego nie widać, bo jest przyświetlony. To jest moja praca. Chęć rozwoju i rozszerzenia wiedzy plus pokora. To jest punkt tak samo ważny, jak ciężki do sprecyzowania. Generalnie chęć rozwoju, chęć poszerzania wiedzy przede wszystkim polega na tym, żeby nie udawać, że wszystko wiemy, nie udawać, że y, zrobiliśmy już nie wiadomo co, tylko wiedzieć, że coś tam umiemy, ale jest to kropla w morzu i cały czas potrzebujemy się czegoś dowiedzieć. Jak ktoś chce nam coś wytłumaczyć, to nie mówimy dobra, dobra, ja to wiem, albo dobra, dobra, y, jeszcze się tego nauczę, tylko słuchamy i pokazujemy zainteresowanie, tak? Generalnie ma ten punkt połączenie mocno z umiejętnościami tak zwanymi miękkimi, e, też, czyli jakby kontaktu z innymi ludźmi, chęć poszerzenia wiedzy. Oczywiście samemu można poszerzać tą wiedzę. Jest to jak najbardziej wskazane i wymagane w tym zawodzie, bo on się bardzo mocno rozwija, ale ym, nauka od innych jest nie dość, że trochę szybsza, to często pewniejsza, chyba że ktoś udaje kogoś, kim nie jest, no to wtedy co innego. A, tak czy inaczej, do tego dochodzi pokora, czyli właśnie wysłuchanie, nie udawanie, że jesteśmy kimś, kim nie jesteśmy, do tego nie rzucanie warunków pracy typu dobra, wy mnie przyjmijcie, ale na dzień dobry potrzebuję pięć tysięcy, potem po dwóch albo trzech miesiącach chcecie podwyżkę do ośmiu, a potem to w ogóle najlepiej po roku pracy to już piętnaście tysięcy. No nie. Wszystko zależy, oczywiście to są kwoty, które są jak najbardziej osiągalne. Ja na dzień dobry dostałem sporo mniej, ale dlatego, że pracowałem na przykład na pół etatu. I gdyby to przeliczyć na cały etat, to dostawałem naprawdę sporą kasę, bo tam w okolicy, w przeliczeniu na pełny etat byłoby to około pięciu tysięcy, załóżmy, nie? Także jak na dzień dobry, jak na junior dewelopera, który niewiele umie, To jest całkiem satysfakcjonująca kasa. Nie ma się co wywyższać, trzeba przyjąć to, co umiemy, czego nie umiemy, jakby określić swoją wartość, którą możemy dać firmie. I jeśli firma zaproponuje dwa i pół tysiąca, to nie wychodzimy z trzaskiem drzwi yy, i mówimy, że gdzie ja za takie pieniądze to ja kurde mogę rowy kopać, tylko spokojnie dowiadujemy się, czy byłaby szansa na podwyżkę w niedługim czasie. Jeśli się sprawdzimy, wtedy możemy ewentualnie o jakąś podwyżkę wystąpić. Zazwyczaj nie ma problemu, zazwyczaj te pierwsze trzy miesiące czy czasem sześć miesięcy to jest taki okres próbny, gdzie pracodawca nie chce wywalać kupę kasy na kogoś, kto nie wiadomo, czy zaraz sobie nie pójdzie. Pamiętajcie, że rynek pracownika jest, przynajmniej był teraz po koronawirusie, nie wiem jak będzie dokładnie, możliwe, że rynek pracownika się trochę zmieni i będzie rynkiem pracodawcy, ale generalnie było tak, że pracodawcy zatrudniali ludzi, ludzie się uczyli czegoś, a potem odchodzili do innej pracy, bo znaleźli lepiej płatną. Pracodawca sobie tak o nie może podnieść stawki dla ciebie, bo ty tego chcesz, bo jak nie, to wyjdziesz, pójdziesz sobie gdzie indziej, bo to są koszta. Pracodawca za zatrudnienie kogoś za trzy tysiące musi zapłacić praktycznie siedem łącznie, razem z tym wynagrodzeniem dla ciebie. Także to nie jest takie hop siup. Trochę pokory na początek, nic wam się nie stanie, jak przez pierwsze kilka miesięcy do roku popracujecie za mniejszą kwotę, zdobędziecie trochę doświadczenia, jak się sprawdzicie, to albo poprosicie o podwyżkę, albo cokolwiek. Jeśli rzeczywiście to będą przepracowane i zdobędziecie odpowiednią wiedzę, to będą chcieli za tą wiedzę płacić. Także chęć samorozwoju, nie udawanie, że jesteśmy kim nie jesteśmy. I druga sprawa, pokora, nie wywyższanie się, nie bądźmy ludźmi, którzy uważają, że im się wszystko należy, albo że im się cokolwiek z góry należy. Nic nam się nie należy, dopóki nie do-, udowodnimy, że nam się należy. Także to był w skrócie punkt czwarty. I bonusowy punkt piąty, gdyż ma to być top dziesięć umiejętności wymaganych dla junior dewelopera. Ja napisałem listę ośmiu, z czego zerowy o, punkt, o angielskim z początku tego filmiku jest dodatkowy i teraz dodatkowy właśnie umiejętności miękkie, o których wspomniałem. Są istotne. Bądźmy ludźmi, bądźmy osobami, które lubią, albo nawet jeśli nie lubią, to udają, że lubią rozmawianie z innymi ludźmi. Od innych ludzi można się dużo dowiedzieć, dużo nauczyć. Także szlifujmy umiejętności miękkie, współpracę. Jako programista skończyły się te czasy i to już dawno, dawno. Ja ich nawet nie pamiętam, kiedy programista to był sam jeden wolny strzelec i musiał umieć wszystko za wszystkich. Teraz praca programisty polega na współpracy, na działaniu w teamie, który y, robi coś większego, czego jedna osoba sama nie jest w stanie zrobić. Także te umiejętności miękkie, rozmowy, czy to z pracodawcą, czy z kolegami w zespole, czy z ludźmi, którzy są wyżej od nas, jakby stażem, ale na równi. Nie bądźmy gnojkami w skrócie, po prostu szlifujmy naszą umiejętność rozmowy i kontaktu z innymi ludźmi. I to by było na tyle. Generalnie myślę, że wszystkie punkty zostały z grubsza wyczerpane. Jeśli macie ochotę poczytać o tym, usystematyzować sobie tą wiedzę, to zapraszam na bloga life and dev kropka p l, pisane razem, i e, zostawcie tam jakiś komentarz, jeśli macie ochotę. Oczywiście zapraszam serdecznie do komentowania tutaj na YouTubie, do zostawiania łapki w górę albo łapki w dół, jeśli wam się nie podoba. Jeśli wam się nie podoba, oczywiście dajcie znać, co się nie podobało i czemu. I zostawcie subskrypcję. To tak tylko dla mnie, żebym wiedział, ile osób jest zainteresowane tym tematem. Dzięki serdeczne i do zobaczenia w następnym filmie.